Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo kropka net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Dzisiaj pokażę, jak zastąpić miskę olejową w Opelu Astra G z lat dziewięćdziesiąt osiem minus dwa tysiące. Ta część, choć niewidoczna, odgrywa kluczową rolę w zapewnianiu prawidłowego przepływu smaru i wentylacji silnika. Problem z uszkodzoną miską może prowadzić do przecieków, braku ciśnienia olejowego lub nawet do uszkodzenia agregatu. Aby zakończyć wymianę, potrzebujesz zestawu narzędzi: gniazdo do śrub, podnośnik lub podpórki, nowy kit uszczelniający oraz odpowiednią miskę. Pierwszym krokiem jest odłączenie kablek od akumulatora, aby uniknąć nieprzewidzianego uruchomienia silnika. Następnie podnieś samochód na podpórki, odspajaj przewody doprowadzające olej i wyciągnij wentylację. Warto sprawdzić stan uszczelki. Jeśli jest zbyt starlana lub uszkodzona, wymień ją razem z miską. Odkręć wszystkie śruby mocujące, zaczynając od tych z boków, a potem od spodu. Usuń starą miskę i dokładnie wyczyść obszar pod silnikiem, usuwając resztki starłego smaru lub zanieczyszczeń. Na nowy element załóż nowy kit, upewniając się, że dobrze przylega do powierzchni. Montaż przebiega w odwrotnej kolejności. Najpierw mocuj śruby, zaczynając od rogu, a potem rozdzielaj je równomiernie, aby uniknąć przekrzywienia. Podczas pracy zawsze sprawdź, czy wszystkie połączenia są szczelne, a nie ma luzów. Gdzie kupić tą część? Szukaj w specjalistycznych sklepach lub online, porównując ceny i opinie użytkowników. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod Q R, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.